Witam, pozdrawiam. Film z dedykacją dla mojej świętej pamięci babci. Chciałbym w ogóle, dlaczego to nagrywam? Chciałbym podziękować babci. Dziękuję Ci, babciu. Wiem, że gdzieś tam patrzę na mnie z góry. Ona mnie zaraziła pasją do historii, do nauki, do uczenia się. Kupiła mi pierwszą książkę. To było o dywizji właśnie Totenkopf. I od tamtej pory powiedziałem sobie, nawet teraz sobie powtarzam, muszę mieć najwięcej przeczytanych książek, jak najwięcej. Polecam książkę Ławrentij Beria, Oprawca bez skazy, jeśli dobrze pamiętam. To jest praktycznie 1000 stron ma książka, albo Stalin Dwór Czerwonego Cara. O! Siema Felix Dzierżyński. Tam jest Mołotow. Idź do niego, nie do mnie. Bo ci jebnę siekierą. Przepraszam bardzo. Nie lubię komunistów. I tak w ogóle to dziękuję babci za to, że zawsze w mnie wierzyła. W ogóle za wszystko jej dziękuję. Tu sobie zobaczcie, proszę Państwa, jakie ładne brzozy. Ktoś się mnie zapytał, znaczy, jak zaczęła moja miłość do lasu. Moja miłość do lasu zaczęła się po prostu od zbierania jagód poziomek. Miałem plecak kostka WZ-93 jednokomorowy. Nie miałem nic, bałem się ognia rozpalać, bałem się, tam nóż może miałem jakiś tam kuchenny. Nic nie miałem w ogóle, teraz mam tu łóżka, patelnię, karimatę, śpiwór, wszystko dosłownie, czego dusza zapragnie. Babcia mi bardzo w tym pomogła, to zaleję kawą ognisko. Babcia mi dużo pomogła, często odwiedzam jej pomnik. No ktoś się może śmiać, rozmawiam z nią, bo bardzo mi pomogła w życiu. Nigdy mnie nie skreśliła, jak niektórzy. Pamiętam, że gdy trafiłem na odwyk, to wszyscy koledzy nagle się ode mnie odwrócili. Ty słuchaj, bo my cię blokujemy, bo tu wszędzie na Messengerze, tu wszędzie zero kontaktu, teraz się ze mnie śmieją. Ja się nie śmieję z nikogo, broń Boże, czy ktoś ma problem alkoholowy, czy narkotykowy, ja wiesz, bym pomógł takiej osobie. Ja mogę powiedzieć o tych kolegach teraz, ja jak to Hada zarapował, ja jadę furą, oni gdzieś na detoksach, czy na odwykach. Wylewamy kawkę. Jest fantastycznie, wypita. Manietkę polecam holenderską. Chciałem omówić, jak ważne są buty do lasu. Miałem zdjąć buty, co się rozpadało. Tak się prezentuje kaptur 128 ZMON. Proszę bardzo. Jest on dużo razy większy, dużo razy bardziej taki stabilny. To widać, jakby drut miał, taki nie ma drutu, ale jakby drut miał pod hełm kompozytowy WZ 2005. Jakoś tak. W ogóle chciałem kupić hełm WZ 2005, ale dobra. Wystarczy mi rosyjskie sprzęty, są lepsze. Ogólnie Mam sentyment. Pamiętam, kurczę, że pewnego razu, czy widuję dzikie zwierzęta, to o tym osobny odcinek zaraz, a właśnie może nadmienię. Czy widuję dzikie zwierzęta? Oczywiście dzikie lochy. Idę kiedyś z kuzynem na szachownicę, taka duża locha przebiegła nam drogę, dosłownie taka dzika czarna. Czy widuję lisy? Lis to moje ukochane, ukochane zwierzątko w lesie, no to nietykalny dla mnie jest. Jak ktoś go zabije, to znajdę na mierze i wypatoszę bebechy. Oczywiście <laughs> żartuję. Kocham lisy, borsuki do mnie podbiegły. Kiedyś jestem sobie w lesie, czemu nie chodzę? Czy ktoś się zapyta, czy jestem nocą w lesie? Oczywiście. Kiedyś mówię sobie, jestem tak druga, między drugą 30 a trzecią 50, trzecią 40 w lesie. Idę sobie lasem, ciemno wszędzie. Wyszedłem na wiadukt, jedzie pociąg, nagrałem radość nie z tej ziemi. Rozbiłem się tam dalej. Tam później jadą panowie. Ja mówię, kurde, ja pałatka, ognisko, wszystko rozpalone. Jadą traktorem. Mówię, Jezus Maria, będzie awantura. Ale na szczęście było fajnie, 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 bezpiecznie. Pytali się mnie o wilki, wiele ludzi, no. Pamiętajcie, że no, las to jest ukochane miejsce, zwierzątka tak naprawdę nas kochają. Zróbcie coś dobrego dla lasu, las wam się odwdzięczy. Ja sprzątałem lasy, nie chwalę się, sprzątałem lasy wielokrotnie, niejednokrotnie. I udało mi się oczyścić całą ścieżkę z lasu. Ze śmieci, z setek, butelek, kanistrów nie wynosiłem, pralkę w lesie. Już myślałem, że dzika locha. Pralkę były w lesie, telewizory w lesie. To są ludzie kompletnie pojebani. Oni oszaleli, żeby wyrzucać śmieci w lesie. Pozdrawiam, Daszbur.